Witam wszystkich na moim kanale. Dzisiaj troszkę warsztatowo e, chciałem troszkę opowiedzieć na temat konstrukcji anteny, jaką będę w najbliższym czasie budował. E, powoli tutaj e, schodzą mi materiały, e, kompletuję wszystko. E, no i będę brał się do pracy. Mam nadzieję, że uda mi się nakręcić też z tego relację, pokazać się, pokazać, e, podzielić się jakimiś tutaj spostrzeżeniami, doświadczeniami, może ktoś akurat coś doda od siebie. Będzie to antena doublet, doublet bądź Double Zeppelin. Jest to antena drutowa, dość stara, ale dość, dość, że tak powiem, sprawdzona konstrukcja, no i owiana różnymi tutaj, że tak powiem, mitami odnośnie jej skuteczności. Jak do tej pory używałem anten zbliżonych konstrukcyjnie, były to anteny G pięć L V. Są to anteny kompromisowe, niemniej bazujące na jakichś, że tak powiem, stałych rezonansach. Dostrajane są tutaj kablem, kablem zasilającym. Ja z uwagi na jakby na brak możliwości docinania kabla zasilającego w jakichś takich większych granicach zawsze stosowałem się no, dłuższymi długościami niż były zalecane gdzieś tam w propozycjach. Antena doublet jest anteną zgoła inną, ponieważ jest to antena bazująca na, na konstrukcji dipola nierezonansowego, zasilanego drabinką. Tutaj w zależności od konstrukcji może to być konstrukcja czterysta pięćdziesiąt ohmów, sześćset ohmów bądź trzysta ohmów. I no, najlepiej zalecane jest doprowadzenie linii zasilającej feedera symetrycznego do, bezpośrednio do skrzynki symetrycznej. Ja będę właśnie taką konstrukcję chciał wykonać. Oczywiście antena bardzo prosta konstrukcyjnie, jak to jest, też jest opisywana, no niemniej należy ją wykonać dobrze, żeby służyła dłuższy czas. No i oczywiście, no, żeby były spełnione pewne warunki tutaj. <clears throat> Ja dzisiaj może tak chaotycznie bardziej chciałem pokazać zastosowane materiały, które będę do niej stosował, co chcę zrobić, a już o jakichś niuansach tutaj konstrukcyjnych, jakichś szczegółach wymiarowych może w następnym filmie uda mi się coś nakręcić. Tak to wygląda. Antena dipolowa musi posiadać, wiadomo, izolator środkowy. Tutaj na izolator środkowy możemy posiłkować się różnymi konstrukcjami. Ja do tej pory w antenach G pięć L V zasilanych drabinką czterystopięćdziesięcioomową używałem taki kawałek teflonu rozpiętości około pięciu pięćdziesięciu milimetrów, owiercony, i w to bezpośrednio szły przewody Linka była tak zrobiona, że praktycznie przechodziła w drabinkę. Nie, nie było żadnych punktów tutaj lutowniczych u góry. W konstrukcji, którą chcę zastosować, rozważam kilka wariantów. Myślę, że finalnie stanie na tym, że nie będę stosował izolatorów środkowych w postaci na przykład dwóch izolatorów siodełkowych, do których będą dochodzić ramiona dipoli i przejście w drabinkę. Tylko zastosuję, tylko zastosuję izolator środkowy, który będzie no, odpowiednio wycięty. W tym celu udało mi się zdobyć taki kawałek płyty z polipropylenu. Jest ona stosunkowo bardzo lekka. Praktycznie izolator będzie odpowiednio docięty. Ja wymyśliłem sobie to tak, że z tej płyty polipropylenu o grubości piętnaście milimetrów wytnę coś takiego. Będzie tak, punkt środkowy. Oczywiście no, antena, antena, którą chcę zbudować, będzie podwieszona w środku. Stąd zastosuję takie rozwiązanie, że będzie punkt, punkt podwieszenia, dwa otwory do montowania szakli i przeplecienia linki dipola. Będzie odciążona, żeby była jak najmniejsza powierzchnia do przywierania śniegu. No chciałbym to, można byłoby to jeszcze wyciąć bardziej, ale obawiam się, że osłabi to konstrukcję, więc tutaj ten, tą przestrzeń zostawię, zostawię pełną. Tutaj lekko odciążę. Będą nawiercone otwory do przeplecienia linki. Tu od czoła będzie nawiercony otwór na średnicę długości, grubości przewodu. Myślę, że będzie to albo cztery milimetry kwadrat, jeżeli chodzi o drabinkę. Doprowadzenie, przeplecienie, przeplecienie wyjdzie i będzie połączenie, połączenie z linką, linką dipola. I to samo, to samo z drugiej strony. Płyta, płyta ma wymiary sto sześćdziesiąt na sto pięćdziesiąt, więc myślę, że taki, taki rozmiar tutaj wystarczy. Co jeszcze o izolatorach? Jeżeli na przykład antena byłaby podwieszona, nie podwieszona w środku, tylko zawieszona w wolnej przestrzeni, bez żadnego punktu podwieszenia, myślę, że lepszym rozwiązaniem byłoby zastosowanie właśnie dwóch izolatorów tego typu, bądź, bądź nie wiem, jednego, jednego takiego izolatora pałkowego i do tego doprowadzić przewody w formie transformatora, na przykład delta, i przejście, przejście na drabinkę. <clears throat> Są to izolatory bodajże wojskowe. Ja je pozyskałem, że tak powiem, z jakichś zakupów magazynów wojskowych. Są w bardzo dobrym stanie, bardzo dobrze wykonane, jakościowo. Myślę, że się sprawdzą. Proponuję, planuję dodać po jednym izolatorze na końcu z uwagi na, na ich, że tak powiem, dość dobre własności. Myślę, że taka odległość wystarczy do tego, żeby tutaj odpowiednio izolować końcówki dipola. No w przypadku, gdybym na przykład były to izolatory mniejsze, no trzeba byłoby stosować przynajmniej trzy. W ostatniej antenie G pięć R V, jakie miałem, były to trzy izolatory. Z jednej strony była linka stalowa, z drugiej strony był drut, drut cztery milimetry kwadrat i były trzy takie izolatory na jednym końcu, na drugim, po środku był izolator teflonowy. Można też takie mniejsze izolatory zastosować do cieńszych drutów, do lżejszych anten. No ja wykonuję antenę, nazwijmy to w takich warunkach yy, mocnego reżimu, że tak powiem, wytrzymałościowego, stąd, stąd staram się zastosować takie materiały dość, dość solidne. Tutaj mam założone szakle, yy, szakle, one dobrze są na drut bodajże chyba dwa i pół milimetra kwadrat. Zastanawiam się, czy nie zastosować większych, yy, po to, żeby yy, drut cztery milimetry kwadrat dobrze siedział. Czekam właśnie na, na dostawę drutu, więc przymierzę, zobaczę. Jeżeli się uda, to zostawię te, jeżeli nie, to będą założone, założone większe. Co do samej drabinki zasilającej, ja postanowiłem antenę wykonać z gotowych elementów. Z uwagi na to, że antena będzie miała dość długą drabinkę, no bo rozważam tutaj długości. Jeżeli chodzi o samo doprowadzenie do, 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 do radioczeku, to myślę, że to będzie około trzydziestu, po, do trzydziestu metrów, więc będę musiał tak dobrać długość linii, żeby tutaj był spełniony warunek, tak? Jeżeli chodzi o antenę doublet, z tego co wyczytałem, warunek długości anten, które powinniśmy unikać, to jest jedna druga lambda, jeżeli chodzi o długość, długość dipola i jedna czwarta długości fali, długość drabinki, więc wszystkie długości dozwolone, tylko nie zbliżone do tych, do tych długości, których tutaj podałem. Zakupiłem takie rozpórki fabryczne. To są bodajże, ja muszę to przeliczyć, bo to w zależności od jakiego, jaki przewód się zastosuje, to ta impedancja tutaj wychodzi, wiadomo, w jakiejś tam plus minus granicy. No, de-, dedykowane to jest około, myślę, że parametrowo to jest jakieś sześćset ohmów i jeżeli my się tutaj zastosuje drut dwa i pół kwadrat, to powinno być sześćset ohmów bądź coś koło tego. Nie jest to też, że tak powiem, na tyle krytyczne. Tutaj Tutaj się zatrzymam i coś, coś powiem na temat tych linii. Dużo opisów właśnie konstrukcji anten jest na drabinkę czterystupięćdziesięcioomową. Myślę, że to się wzięło z tego, że kabel płaski, kiedyś dość powszechnie dostępny, czterystupięćdziesięciomowy był. Dzisiaj już jest gorzej. Ja nawet jak wtedy był dostępny, on był w takich pieniążkach, że gdzieś tam rozważałem kupno takiego przewodu. Praktycznie jak chciałem kupić, to tego nie było. Potem jak już zrobiłem drabinkę, to, to, to był i, i że tak powiem, cieszyłem się drugi, drugie lata zrobioną drabinką czterystupięćdziesięcioomową z rurek, tak? Z rurek z polipropylenu przewiercone, przewód przepleciony, zablokowane były koszulką termokurczliwą i jeszcze od środka tutaj były zaklejone klejem, żeby się to nie przemieszczało. Myślę, to już był przerost formy nad treścią. Te koszulki termokurczliwe sprawi-, sprawiły się, że tak powiem, sprawdziły się bardzo dobrze. No tamtej anteny już nie ma, ja ją zostawiłem przy przeprowadzce na starym miejscu, nie, nie miałem możliwości jej zdjęcia, więc ona po prostu została i, i, i jeszcze tam wisiała trochę i potem przepadła. Gdzieś ją tam na tych pozostałych moich filmach możecie zobaczyć. Dzisiaj chciałem przejść troszkę na inny standard zasilania, czyli sześćset ohmów. Powiedzmy wykonanie takie cięższe, z racji tego, że będę to używał stacjonarnie, antena będzie podwieszona, więc nie będzie mi to przeszkadzać. Rozpórki, rozpórki bardzo solidne, wzmocnione tutaj taką, takim żebrem na dwie strony, bardzo stabilne. Przewód się przeplata, otwory sześć milimetrów, myślę, że na linkę cztery kwadrat są wystarczające. No i kupiłem takich sto sztuk. Myślę, że odległość pomiędzy, pomiędzy tymi drabinkami to będzie gdzieś około trzydziestu, może trzydziestu pięciu centymetrów. To powinno pozwolić, żeby ta drabinka wyglądała estetycznie. Nie ma co za gęsto z racji tego, że, że to tylko śnieg na tym osadza się, wiatr wieje i jest to, jest to cięższa konstrukcja. Pomimo że podwieszona, to no dodatkowo, dodatkowo obciążona. To może tyle. Myślę, że w następnym filmie pokażę już tutaj, jak wykonuję poszczególne szczegóły konstrukcyjne. Może już będę miał wykonany ten izolator, albo wykonamy go, wykonamy go razem w jakichś tam krokach. To tyle. Dziękuję za oglądanie. Życzę zdrowych, wesołych świąt i do usłyszenia.